Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Ja jestem Asia Joanthesiren i chciałam przyjść do Was z takim... Chciałam nazwać ten film realistycznym reading vlogiem, ale sytuacja stała się taka, bo chciałam Wam pokazać, jak łączę prackę z treningami, z chodzeniem do biura. To jest, ja wiem, to brzmi jak jakaś mega nadaktywność, dodatkowo chodzenie do biura, do pracy, nie? Zamiast home office. Z czytaniem i z kanałem właśnie, ale sytuacja stała się taka, że rozchorowałam się strasznie i jestem na antybiotyku. I po prostu Orion wyzdrowiał, to ja padłam jak długa i jestem strasznie chora. Już też mi się kończą siły na dzisiaj. Dlatego też jest absolutnie niepoczytane ostatnio, strasznie słabo mi to idzie i wszystko idzie mi absolutnie opornie. Nie chodzę teraz na treningi ani do biura, no bo jestem chora, to wiadomo, nie by mnie wygonili stamtąd po prostu wszyscy. Może z treningów nie, ale wiecie, moja mama jakby się dowiedziała, to po prostu... E, bo jakby się dowiedziała też, ale nosiłam, mamo, ja chciałam tylko powiedzieć, że nosiłam czapkę, okej, ostatnio, więc czego mi nie udowodnicie. Więc chciałam nazwać ten vlog realistycznym reading vlogiem, ale mam nadzieję, że wyzdrowieję, jeszcze uda mi się wyrobić niezbędne minimum treningów w tym tygodniu. I zobaczymy, w piątek jadę na urodziny Hanixy, Hanix Books and I'm so excited, e, że zobaczę Haniulę e, i też moje bookery ukochane, więc zobaczymy, a w przyszłym tygodniu są targi, więc będzie się działo, muszę być zdrowa, więc tak jakby channeluję pozytywną energię. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, trochę wam, no nie wiem po prostu, co wyjdzie z tego vloga, tak jakby co ja was będę kłamać, bo się rozchorowałam po prostu i głównie śpię i nie mam siły na za bardzo robienie czegokolwiek, ale czytam teraz trzy książki i pierwszą z nich jest Belladonna. Jestem na całej sto dwudziestej stronie, idzie mi w ogóle naprawdę strasznie topornie ostatnio wszystko, ale jestem na sto dwudziestej stronie i mamy tutaj historię Signy Farrow, która widzi duchy i widzi śmierć i jest taka nieśmiertelna, bym powiedziała. Ona może doprowadzić się do stanu bliskiego śmierci, a i tak nie umiera, bo jej ciało regeneruje się w bardzo szybkim tempie. I Signa z racji tego, że jej rodzice nie żyją, do ukończenia osiemnastego roku, czy tam dwudziestego, musi się znajdować pod opieką swoich krewnych, którzy dostają jakąś drobną pensję z jej majątku, a ci krewni niestety giną co rusz w jakichś dziwnych okolicznościach. I tak nasza główna bohaterka trafia do ostatniego swojego żyjącego, jednego z ostatnich żyjących krewnych, do swojego wujka, którego domu musi rozwiązać zagadkę, kto zamordował jego żonę i kto truje jego córkę. Tutaj jest bardzo ciekawa relacja Signy ze śmiercią i ja już mam podejrzenie, kim jest jeden bohater i że to jest tylko przykrywka. Ja myślę, że ja mam rację, ale jest bardzo fajna relacja ze śmiercią tutaj ukazana, jak Signa próbuje Odkrywać swoje możliwości, ale też możliwości tej relacji, tej dziwnej więzi i co ona jej daje. Mamy tutaj ukazane również duchy i to, co one chcą od Signy, to, co one oczekują, co próbują jej zakomunikować. Na razie trudno jest mi powiedzieć coś więcej, bo rzeczywiście ta książka się trochę jeszcze nie rozkręciła i myślę, że to nie jest pełen potencjał, a też tutaj nasza gotycka posiadłość, w której teraz mieszka Signa, um, ma sporo tajemnic. W ogóle ja mam wrażenie, że ja wymawiam to imię źle i dowiem się na pewno o tym, jak już skończę z tą książką, tak jak było w przypadku Fourth Wing, gdzie cały czas mówiłam Xaden, a okazało się, że to się czyta Zayden i tak jakby nikt z was mi nie powiedział, więc... Drugą książką, którą czytam, jest Poważny i nieromantyczna, ale jestem tutaj dopiero na pięćdziesiątej stronie, więc myślę, że jak przeczytam trochę więcej, to przyjdę z update'em, z fabułą, ale tutaj też mamy duchy. I trzecia książka to jest Gentleman w Moskwie, który idzie mi absolutnie topornie i jestem na siedemnastu procentach dopiero i po prostu ja go tak podczytuję, ale nie wiem, czy będzie to jakiś update z nim, bo idzie mi średnio. Chociaż historia jest dość ciekawa, ale jakoś ewidentnie it's not a vibe, więc zobaczymy. To jest w sumie taki całkiem spooky reading vlog, jak o tym myślę. Mamy tutaj dwie takie seniorskiej książki. Zobaczymy. Idę chyba posprzątać trochę, a potem może spać i... i tyle.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten.
Jest sobota, ja zaraz lecę na pociąg, bo jadę na urodziny Hani, Hanix Books. E, I'm so excited! I zobaczę moje bookery, więc... A poza tym jakaś gwiazda ma dzisiaj urodziny. Też nie tylko Hania, ale też jakaś gwiazda bookerowa. Więc mam nadzieję, że, że będzie fajnie po prostu dzisiaj. Przychodzę do was z update'em czytelniczym pierwszym w sumie od tych dni, bo w środę przyjechali do mnie rodzice i przywieźli mi rosołek, bo przecież jestem chora. I nie przeczytałam nic. Czwartek też jakoś piątek nie przeczytałam za dużo. Wczoraj właśnie przyszły do mnie dziewczyny, które będą się zajmowały Orionem i po prostu gadałyśmy dość długo, więc wiecie, jak jest. Ale przeczytałam chyba całe sto stron Belladonny, bo wydaje mi się, że na początku tego vloga byłam na sto pięćdziesiątej, a teraz jestem na dwieście pięćdziesiątej. Zostało mi sto trzydzieści do końca i ja po tylu zachwytach, które widziałam o tej książce, po tylu pięciogwiazdkowych recenzjach, jestem troszeczkę rozczarowana, ale z tego względu, że ona jest bardzo powolna i bardzo powoli się tutaj ta akcja tak zagęszcza, nie? Że tutaj bardzo wszystko powoli się dzieje, się wyjaśnia, dochodzimy do czegoś, mamy trochę pomieszane takie życie Signy z jej mocami, z taką próbą życia normalnie i ona tak trochę balansuje pomiędzy tym a tym. I z jednej strony to jest fajne, bo rzeczywiście to gdzieś pokazuje, że Signa sama nie wie, czego chce, ale z drugiej strony, jeżeli chodzi o to tak jakby balansowanie pomiędzy tymi życiami, ale z drugiej strony niestety jest ta książka dla mnie trochę powolna i trochę mnie to nuży. I troszeczkę mi się to już ciągnie. Myślałam, że to będzie taka petarda, która wciągnie mnie od początku do końca, ale też może po prostu ja się za bardzo nastawiłam na to po tych opiniach, więc nie wiem.
E, póki co najbardziej podoba mi się relacja ze śmiercią, ona jest fajnie zrobiona, a druga rzecz to takie hinty, że nie tylko śmierć jest osobą, tylko także na przykład los albo przeznaczenie i jestem ciekawa, czy w tym tomie albo w drugim spotkamy te postacie, bo myślę, że to by było ciekawe i tutaj, jeżeli chodzi o tą kreację świata, właśnie z taką personifikacją jakichś um, takich stworzeń, takich, no nie wiem w sumie jak to ująć, no śmierci i innych takich postaci, to jest świetne i to wypaliło świetnie tutaj autorce, tylko po prostu jest trochę mało dynamiczna ta książka i spodziewałam się, że to będzie, jeżeli rozwiązujemy tutaj zagadkę morderstwa, to spodziewałam się, że to będzie takie bardziej, wiecie, szybkie i szalone, a tak nie jest, wszystko jest dochodzone powoli. Zobaczymy, jak te sto trzydzieści stron mnie wciągnie, bo bardzo chciałabym ją skończyć w pociągu, na który teraz lecę i widzimy się później. Pewnie Wam nagram jakieś przebitki um, od Haniksy z urodzin, a jutro jadę do Gdańska, więc wish me luck.
Twisted Flower.
Super, to jest też, bo nie wiem, co zrobić ze szczotą.
Twisted Flower.
Jaka super przebitka.
Lubię.
Jakieś typiary.
Jakiś
Jakieś typiary, na przykład Madeleine.
Typiary.
Kitu.
Pupy się malują.
Tak jest, tak jest. Mi ta druga to...
A ja jestem ciotką.
Ty jesteś ciotka Klotka. Fałk.
To jest ciotka, która zmartwychwstała z grobu, jak...
Ale powiedziała osoba, która najwięcej nagrała update'ów w pasku od szlafroka na głowie.
Tak, powiedziałam to ja.
Bez kitu.
No.
Założymy.
Smash or pass.
Smash.
Smash. No.
Czy to jest... Czy Pola jest teraz taką dangerous woman?
Serio, ja... Dangerous, no.
A to jak będę w garniturze.
O! O, to no.
O, a Patyna słodka jak zawsze. Patyna by po prostu mogła zagrać Reginę w Mean Girls.
Patyna? Tak.
Ona jest taka, wiecie, taka właśnie.
Tak.
Patyna skrobie życzenia.
Na kolanie piszę życzenia. Ale patrzcie, i tak ładnie.
Ja jestem pierwsza gotowa jak zawsze.
Ej, ja też. Ja też. Powiedz, że ja też.
No wyjątkowo wszystkie jesteśmy szybko gotowe do... Ale za, to, za tydzień na targi wyjedziemy o jakiejś czterdziestej godzinie.
Ja tutaj ratuję honor całej grupy. Tak.
Czterdziestka?
I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Wróciłam z Gdańska, bo byłam na balecie Don Quixota w Operze Bałtyckiej i muszę Wam powiedzieć, że generalnie to był przepiękny balet. Ja... Jezioro Łabędzie to jest balet, który jest naprawdę... ma specjalne miejsce w moim sercu i jest absolutnie moim ulubionym baletem. I nieważne w ilu wersjach go widziałam, w ilu e, ile razy przesłuchałam, czy też obejrzałam, on mi się nigdy nie znudzi i naprawdę on ma po prostu specjalne miejsce w moim sercu. Ale też bardzo doceniam inne balety i tutaj Don Quixote, Quixote, e, Don Quixote e, bardzo mnie pozytywnie zaskoczył i bardzo mi się podobał. Obsada była absolutnie fenomenalna i no zobaczcie po prostu, jacy oni są przepiękni i wystawienie, wszystko, po prostu ja jestem największą fanką. Co prawda niestety, ale w tym roku Ten balet był wystawiany dosłownie przez jakiś bardzo krótki okres czasu chyba, chyba że to jest taka po prostu, bo tutaj jest obsada, kto grał. W ogóle szanuję to, bardzo to szanuję, że dołączali do libretto, kto w danym dniu kogo grał, bo y, każda postać ma więcej niż jednego y, odtwórcę, aktora, tańcerza. Um, więc bardzo szanuję, ale wydaje mi się też, że ten balet jest bardzo krótkoterminowo w Gdańsku w tym roku wystawiany, więc jeżeli będziecie jeszcze mieli jakieś okazję pojechać na Don Quixota do Gdańska, to ja Wam naprawdę niezwykle polecam, bo to było tak wspaniałe doświadczenie, ten balet był tak przepiękny i nawet myślę, że takie osoby, które nie za bardzo są into balet, będą zachwycone albo im się spodoba, bo pomijając tego, że tak jakby w samym głównym centrum sceny, tak jakby wśród tańcerzy, którzy grali główne role, albo tak jakby w danym, w danej scenie byli tak jakby głównymi postaciami, działo się bardzo dużo, to też te wszystkie postacie poboczne bardzo dużo rzeczy robiły, bardzo dużo się działo, był bardzo kolorowy, taki bardzo ładny wizualnie i naprawdę moim zdaniem fenomenalny. W pociągu w pierwszą stronę skończyłam, do Gdańska skończyłam Belladonnę, co prawda miałam takie wybitnie szybkie tempo czytania, że to jest napisania, ale udało mi się skończyć Belladonnę. Oceniam ją na cztery gwiazdki i muszę Wam przyznać, że rano nie wiedziałam do końca, jak ją ocenić, ale teraz y, ta książka we mnie rośnie. Im więcej czasu odminęło od przeczytania, tym bardziej ona mi się podoba. Tak jakby te rzeczy, które mówiłam przedtem, to były takie, wiecie, że w sumie ta relacja ze śmiercią fajna, że tego, że ten świat w ogóle i tak dalej, ale że ona jest taka powolna. Jednak zakończenie bardzo podwyższyło dla mnie ocenę i bardzo mi się podobało. Sam epilog yy, i też taki motyw tej takiej relacji, która jest taka słodko-gorzka. Ja uwielbiam takie relacje, takie słodko-gorzkie zakończenia i w ogóle jestem po prostu, ja jestem masochistką, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Takie nie do końca szczęśliwe zakończenia, to, to ja jestem zawsze into that. Ym, I to mi się podobało i też samo, samo zakończenie i takie powiedzenie, że it's not over yet. I samo takie powiedzenie, że to jest jeszcze nieskończone, że tu masz jakieś zadanie, Signo, to było bardzo fajne. I to zakończenie naprawdę już po samym momencie, jak skończyłam, przeczytałam, to podniosło dla mnie ocenę, ale chciałam jeszcze sobie tak przemyśleć, bo to było dla mnie takie trzy i pół, trzy siedemdziesiąt pięć, ale rzeczywiście im więcej czasu minęło od skończenia, tym ja więcej myślę o tej książce, bardzo dużo o niej myślę i ona bardzo dużo zajmuje miejsca w mojej głowie, więc jest to coś takiego bardzo pozytywnego, co wpłynęło na mnie w mojej ocenie tej yy, książki, bo naprawdę ja od rana po prostu non-stop mam w głowie Belladonnę i myślę tylko o tym zakończeniu, o tym, co będzie dalej i w ogóle o tym, co się działo w tej książce. Rzeczywiście uważam, że trudno byłoby tutaj odgadnąć mordercę i te wszystkie połączenia, Ale myślę, że drugi tom może być o wiele lepszy, a ten nadal jest dobry. Co prawda trochę byłam przehajpowana i miałam bardzo wysokie oczekiwania wobec tego, jaki ten tom się okaże, bo nie widziałam mniejszej oceny niż pięć gwiazdek. Dla mnie to nie jest pięć gwiazdek, ale jest to naprawdę bardzo dobra książka i rzadko która książka zostaje ze mną na tak długo, tak długo po przeczytaniu, to brzmi dziwnie, bo ja skończyłam ją rano, ale rzadko, rzadko która książka zostaje ze mną w ogóle tak, żebym ja o niej myślała y, po skończeniu, więc myślę, że ta Belladonna jeszcze trochę we mnie urośnie w ciągu kolejnych dni, bo naprawdę muszę powiedzieć, że doceniam tą książkę i tą historię i ona mi się bardzo podobała i też Wam polecam, jeżeli lubicie takie gotyckie romanse, stylizowane na gotyckie romanse, trochę wątku kryminalnego tutaj było, była, był romans, ona jest trochę powolna, ale to też nie jest minus, po prostu ja może miałam troszeczkę inne oczekiwania po tych wszystkich ocenach, ale naprawdę jest to pozycja bardzo dobra. No i drugą książką, którą czytałam, jest Poważna i nieromantyczna. Jestem tutaj na zawrotnej sto szesnastej stronie. Chciałabym bardzo, bardzo tą książkę skończyć. E, książka, która opowiada nam o Florence, która jest ghostwriter, ghostwriterką dla popularnej pisarki romansów i idzie na spotkanie ze swoim nowym redaktorem, i po, żeby powiedzieć mu, że generalnie klapa totalna, nie udało jej się skończyć książki i po prostu, no, ona już nie wierzy w miłość. Po swoim ostatnim rozstaniu nie wierzy absolutnie w miłość i, i wszystkim, co się wydarzyło, nie jest już w stanie dłużej pisać romansów, a jej redaktor okazuje się oczywiście jakimś niesamowicie przystojnym mężczyzną, który mówi jej, że nie ma totalnie szans, nie przesunie jej terminu, musi tą książkę oddać do jutra i tutaj y, następuje szereg naprawdę nieszczęśliwych wydarzeń, w których, e, po których następnego dnia nasza Florence, główna bohaterka, spotyka swojego redaktora Benjiego jako ducha. Bo Florence ma taką specjalną umiejętność, która jest w jej rodzinie, czyli widzi duszę. E, ja jestem na sto szesnastej stronie. Póki co mieliśmy pierwsze spotkanie z Benjiem jako duchem. Jestem bardzo ciekawa, jak to się dalej rozwinie. I jak to się wyjaśni, bo ja widziałam już masę TikToków z tą książką, że to jest po prostu tak złamane serce, że to jest tak smutna książka i po prostu tak, taki emotional damage, że ja jestem strasznie ciekawa. Jednocześnie się boję, ale mam nadzieję, że ta książka mnie zniszczy i rozwali na kawałki. Więc yy, zabieram się do... Nie, już nie zabieram się dzisiaj do czytania, bo ja idę spać teraz. Muszę wstać rano do pracy. I nie wiem jak, nie, nie wiem w ogóle, dlaczego nagrałam ten update o trzeciej nocy, ale... Więc jestem dopiero na sto szesnastej stronie. Mieliśmy pierwsze spotkanie z Benjim jako duchem. Jestem bardzo ciekawa, jak to się dalej rozwinie i mam nadzieję, że to naprawdę będzie emotional damage, jaki obiecują mi TikToki. W tej książce też pojawia się wątek utraty bliskiej osoby i takie wątki są czymś, co zawsze na mnie działa, yy, co zawsze mnie niesamowicie wzrusza i po prostu sprawia, że ja mam bardzo dużo jakoś refleksji nad swoim życiem, więc to też było coś, co poruszyło jakąś czułą stronę w moim sercu i naprawdę jestem bardzo ciekawa, jak Ashley Poston poprowadziła dalej tą książkę, dlatego jutro rano, w sensie po pracy, będę ją czytać.
It's kind of funny that the more we pass time, The more we need to set them rewind.
Jest środa, ja zaraz lecę sprzątać mieszkanie i pakować się na K T K, bo jutro po pracy od razu lecę do Krakowa, do dziewczyn e, i widzimy się na targach. Ale przychodzę do Was jeszcze z ostatnim update'em. Może zacznę od tej książki, której przeczytałam mniej, czyli Gentleman w Moskwie, to czytałam do dwudziestu procent. Nie mam do powiedzenia nic poza tym, że absolutnie nie mam vibe'u na tą książkę i trudno mi się wkręcić w historię i po prostu nie wiem, czy nie zrobię D N F-a, bo czuję, że to nie jest może dobry moment i dlatego też ją tak już długo męczę, ale może też spróbuję jutro poczytać w pociągu, tak wiecie, zmusić się, nie brać ze sobą nic innego. Ale skończyłam też czytać Poważnego i Nieromantyczną i muszę Wam powiedzieć, że to jest mój nowy ulubieniec. To jest taki emotional damage, jaki obiecywał mi TikTok i po prostu dla mnie to jest absolutne pięć gwiazdek. Wątek utraty bliskiej osoby to jest coś, co zawsze chwyta mnie za serce i to jest coś, co zawsze powoduje, że ja płaczę. I ja na tej książce płakałam wielokrotnie, nie tylko, nie tylko z tego powodu, ale też z innych, do których zaraz dojdziemy, ale jednak ta utrata bliskiej osoby przez Florence, przez naszą główną bohaterkę była czymś, co niezwykle na mnie wpłynęło i niezwykle mnie wzruszyło, a dodatkowo cała jej relacja z rodziną, taka skomplikowana relacja z rodzeństwem, próba jej wyjaśnienia, pogodzenia się z przeszłością, powrót do miasteczka, z którego tak naprawdę wyjechało się i nie chciało się nigdy tam wracać z różnych powodów, to jak Florence stawiała temu wszystkiemu czoła, sprawiło, że po prostu ja jej kibicowałam i byłam z niej naprawdę niezwykle dumna i też mam wrażenie, że Florence jest taką bohaterką, w której ja trochę odnalazłam siebie, dlatego też ta książka niezwykle mnie wzruszyła. No a dodatkowo mamy tutaj też ten romans z... wątek romantyczny z duchem redaktora Florence, który wiemy od początku, że to jest miłość skazana na porażkę, że to jest związek, który nie przetrwa, no bo człowiek z duchem to jest w ogóle niewykonalne, to jest niemożliwe. I nie będę Wam zdradzała, czy na pewno tak było, czy nie. To musicie sami czytać i się dowiedzieć. Jednak też wielokrotnie fatalizm tej sytuacji mnie wzruszył i było mi smutno z tego względu. I też wielokrotnie jak Ben y, godził się ze swoją śmiercią i miał właśnie jakieś różne przemyślenia na temat tego, czego nie zrobił, co mógłby zrobić inaczej, sprawiły, że gdzieś tam łezka mi poleciała parukrotnie. No i oczywiście tutaj muszę zaznaczyć, że Ashley Poston ma taki niezwykły dar do przedstawiania trudnych tematów, jak właśnie tutaj mamy skomplikowaną relację rodzinną, e, czy właśnie śmierć bliskiej osoby, czy też takie samo sobie pogodzenie się ze śmiercią, jakie tutaj ma Ben, e, nasz e, główny love interest. E, Ashley Poston potrafi przedstawić te tematy w taki bardzo lekki, humorystyczny sposób, że my nawet nie czujemy tego, że czytamy coś takiego poważnego, trudnego, tylko dopiero jak nas uderzy to i poczujemy ten nagły przypływ emocji, to wtedy sobie zdajemy z tego sprawę, bo naprawdę Ashley Poston ma to niezwykłe pióro i ja jestem jej ogromną fanką i ta książka po prostu potwierdziła to, że ją uwielbiam. Oceniam ją na pięć gwiazdek i będę ją Wam polecała, bo mi naprawdę bardzo się spodobała. Mam tutaj zaznaczone trochę cytatów, bo Naprawdę, moja nowa miłość. E, I to było już wszystko w tym reading vlogu. Wiem, że on był trochę chaotyczny i też nie był do końca tym, co ja chciałam, ale po powrocie z urodzin z Gdańska znowu byłam chora, jak słyszycie, nadal troszeczkę mam katar, więc skupiłam się na tym, żeby się wyleczyć. Też przez to, że byłam chora, nie za bardzo miałam ochotę czytać, co jest zrozumiałe, ale cieszę się, że już niedługo widzimy się na Krakowie i ja już wracam do pełni sił, więc będę na Was czekała w piątek na targach razem z dziewczynami i mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić na tych targach i one będą lepsze niż zeszłoroczne, po prostu zeszłoroczne to był dla mnie jakiś killer. E, I widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.
And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.